Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames, witam wszystkich bardzo serdecznie w schronie przeciwatomowym, czyli w kolejnym odcinku z gry Fallout Shelter. Zaczynamy tydzień 22, 21, chyba 22, tak mi się wydaje. 2 dni temu Bethesda wprowadziła aktualizację. Chyba dodali tylko questy, no i parę bugów poprawili, nic więcej. No i właśnie tymi nowymi misjami się zajmiemy. Horsemen of the Post-Apocalypse Part 1 oraz Secret Agent Person, Road Roach Roundup. Save scientists from the roaches they were studying. The discreet call has come in from a nearby science lab studying road roaches. Thieves stole the radiation sites and released all the radaroaches to cover various escape. Now the scientists are in over their hands and asking for help. Wysłałem tutaj trzech ludzi na tą misję. Powinno być zajebiście. Druga misja to będzie Live Dead Drop. Deliver a message to a double agent. We need to send a message to a friend who has infiltrated a gang to raiders. Your mission is to drop the message at the nearby Super Duper Mart for him to pick up. Try not to get spotted or you're no cured. Niestety musiałem wysłać jednego gościa, ano dlatego, że musiałem tutaj dać jednego gościa, tak? Bo było tutaj wymagane, jeden delivers, tak? No i ubranie z lakiem, tak? Okej. No to co? No to w takim razie bierzemy się za misję o nazwie Radaroach Roundup. Okej, jesteśmy na misji. Wcześniej, jak zainstalowałem Rapta, czy tam chuj wie jak się nazywa ten program, to strasznie mi tutaj, wiecie, przejeżdżał mi ten dźwięk z gry. Nie wiem czemu. Musiałem go usunąć. Tutaj coś mamy ciekawego.
Jeśli będziecie instalować Rapta, to go nie instalujcie, bo może wam coś spierdolić. Na przykład przy nagrywaniu gier, tak? Co by tutaj wziąć? Może weźmiemy to pierwsze. Czemu by nie? Okej. No to będziemy przeszukiwać tą kryptę, nie? Okej, pierwszy pokój. Steampack. Okej. Niech ci tam będzie. A coś wyskoczyło. O właśnie. Wydaje mi się, że to będzie bardzo prosta misja. A coś tutaj było? O, broń chujowa. Okej. No to idziemy dalej. Nic nie ma? Nic nie ma. Idziemy dalej. Tutaj coś jest. Słabe gówno. Idziemy dalej. Rada Roache. Znowu. Mój angielski jest taki kurwa perfekcyjny, że ja pierdolę. Szkoda słów. No cóż. Okej, kolejny pokoik. Rada Roache, okej. O! Rzadka recepta, zajebiście. Steampack, idziemy dalej. To nie tutaj. No to idziemy na drugie piętro, tak? Na trzecie piętro. Kolejne karaluchy. Fajnie. O, recepta na pokój. Okej, może być. Idziemy dalej.
O, kolejna recepta na pokój, zajebiście. Nuka-Cola, nice. Idziemy dalej. Mamy kolejnych ludzi. Dobra. No i co tutaj wybrać znowu? Może to weźmiemy? Okej. Kolejna rzadka recepta. Kill the Glowing Radar Roach Queen. Okej. Czyli mamy zabić królową tych karaluchów, tak? Dobra, mamy ostatnie piętro do zwiedzania. No i to będzie ta królowa, nie? Tak, to będzie ta królowa. No dobrze, no to mamy misję wykonaną bardzo szybko. Kapsle, ale chujowo. Dobra. Coś tutaj będzie? Kapsle. A tutaj? Wszystko. Zajebiście. No cóż. Czy to wszystko? Sprawdzę tutaj. Wydaje mi się, że to wszystko. Dobra. Spierdalajmy stąd. No i tak mniej więcej wyglądają te staty. No dobrze, bierzemy się za następną misję. Dobra, jesteśmy. Super Duper Mart. Chyba znam to miejsce. No to idziemy.
Jak się kogoś wysyła na Wasteland, no to wtedy takie miejsce się pojawia, nie? Taka prawda. Kapsle, steampaki, wszystko. Idziemy dalej. Kolejne karaluchy, okej. Dobra, zajebani. Nic nie ma ciekawego. No dobra. Jakiś koleś tutaj jest. Dwie Nuka-Cole, no i rzadkie ubranie. No dobrze. Wszystko, wszystko. No to była bardzo szybka misja, jak widać. No dobrze, no to bierzemy się za otwieranie paczek. No dobrze, tak to mniej więcej wygląda. Bardzo mało rzadkich rzeczy zebraliśmy. No cóż. No dobrze, bierzemy się za otwieranie paczek. Dwóch paczek. Lecimy. Kapsle. Legendarny rupieć, Steampack, Raider Armor, no i kapsle. Okej. Może coś będzie ciekawego w końcu. Please. O! No to jest świetna broń. Magnetron 4000. Od 16 do 21 punktów obrażeń. Świetna broń. Legendarna. Na dodatek. Okej. Zakończę tutaj odcinek. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do następnego odcinka. Na razie i cześć. Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.